Dzień dobry Państwu, nazywam się Krzysztof Pakulski, mam dzisiaj czwartek, 17 dzień listopada. Zapraszam na poranny przegląd spółek. Tak jak można było się spodziewać, wczorajsza sesja przyniosła spadki na polskiej giełdzie, chociaż skala tych spadków nie była tak duża, jak można było oczekiwać, bowiem po zamknięciu sesji we wtorek, po zamknięciu giełdy we wtorek ukazała się publicznie informacja, że na Polskę spadły dwie rakiety, które niestety doprowadziły do śmierci dwóch osób. Ostatecznie jednak w czasie środowej sesji skala spadków na indeksie WIG20 wyniosła 1,6%, na szerokim indeksie WIG 1,3%, mWIG 40 stracił 1%, a sWIG 80 około 0,4%. Po takiej informacji mogłoby się wydawać, że ta skala jest zdecydowanie mniejsza niż można by oczekiwać, tym bardziej po ostatnich dużych wzrostach na polskich indeksach. To, co mogło uspokoić, to wyjaśnienie przyczyny spadku tych dwóch rakiet. Prawdopodobnie były to rakiety ukraińskie, które starały się zestrzelić rakiety rosyjskie. Prezydent Polski Andrzej Duda, prezydent Ameryki USA Joe Biden czy szef NATO dosyć wspólnie podkreślili, że właśnie bardzo prawdopodobny jest taki scenariusz, co wydaje się, że trochę mogło uspokoić rynki. Na Wall Street wczorajsza sesja przyniosła spadki. Największe spadki odnotowaliśmy na indeksie technologicznym Nasdaq, 1,5% na minusie na zamknięciu. S&P stracił około 0,8%, a blisko kursu odniesienia znalazł się Dow Jones. Dzisiaj w Azji także spadki. Najmocniej traciły indeksy chińskie, więc ten poziom ryzyka wśród inwestorów po ostatnich dosyć udanych sesjach powoli na chwilę obecną zaczyna wygasać. Czekamy na dalsze decyzje, między innymi dalsze ogłoszenia amerykańskiego Banku Centralnego. Czy będą w stanie po ostatnich danych inflacyjnych troszkę złagodzić bardzo agresywną politykę pieniężną prowadzoną w ostatnim czasie, czy wręcz przeciwnie, tak jak część członków Fedu wskazuje, przed nami jeszcze dosyć długa droga do osiągnięcia celu inflacyjnego. Dzisiejszy komentarz rozpocznijmy od akcji KGHM, akcji spółki, która podała wyniki za trzeci kwartał 2022 roku po zamknięciu wczorajszej sesji. Przychody około 2% lepiej od konsensusu, 3 siódemki, 7 miliardów 770 milionów złotych. Skorygowane EBITDA to miliard 640 milionów złotych, a zysk netto wyniósł miliard 80 milionów złotych. Zysk netto był około 48% lepszy od oczekiwań analityków, którzy zakładali delikatnie powyżej 700 milionów złotych. KGHM poinformował, że wyższy od oczekiwań wynik netto to m.in., a przede wszystkim efekt różnic kursowych, pozytywnych różnic kursowych.
W rozbiciu na konkretne spółki skorygowana EBITDA w KGHM Polska Miedź wyniosła 998 milionów złotych, Sierra Gorda, czyli w chilijskiej kopalni, gdzie KGH ma 50% udziałów, 402 miliony złotych, a KGHM International 136 milionów złotych. Przychody po trzech kwartałach wynoszą prawie 26 miliardów złotych, o 18% więcej rok do roku. Początkowa reakcja na wyniki raczej negatywna. KGHM traci ponad 1% na rozpoczęciu bieżącej sesji. Kolejny Kruk, który wczoraj pozytywnie się zaprezentował na tle szerokiego rynku. Walne zgromadzenie uchwaliło skup akcji własnych do 1 miliarda złotych i powierzyło to zadanie do przeprowadzenia zarządowi spółki. Cena minimalna nabywanej akcji to złotówka, cena maksymalna to 400 złotych za jedną akcję. Spółka będzie mogła nabyć nie więcej niż 3 863 758 złotych wartości nominalnej tych akcji, czyli 20% kapitału zakładowego Kruka. Jak podkreśla spółka, zakupione akcje mają podlegać umorzeniu i obniżyć kapitał zakładowy. Sektor bankowy i Komisja Nadzoru Finansowego, która wczoraj w czasie sesji przedstawiła dane za pierwsze trzy kwartały sektora bankowego w Polsce. Zysk netto m.in. wyniósł około 5,5 miliarda złotych, o 40% mniej rok do roku, ale już całkowite przychody operacyjne wyniosły prawie 72 miliardy złotych. Jest to wynik lepszy o 41% rok do roku. W tym wynik z odsetek to około 55 miliardów złotych, ponad około 14 miliardów to był wynik z prowizji. Gorsze wyniki na poziomie netto to oczywiście odpisy związane z wakacjami kredytowymi. 11 banków komercyjnych odnotowało łącznie 6 miliardów złotych straty. Na koniec Dom Development i wywiad z prezesem zarządu, który poinformował, że spółka chce wprowadzić w czwartym kwartale 900 lokali do oferty. Taki jest cel. Jeżeli chodzi z kolei o sprzedaż, to szacują, że uda się powtórzyć wynik z trzeciego kwartału, gdzie ta sprzedaż wyniosła 703 lokale netto. Podobno początek czwartego kwartału był bardzo udany dla Dom Development. Grupa wypowiedziała się na temat szerszego kontekstu segmentu obecnie na rynku. Zakładają łagodne spowolnienie, które już zresztą odczuwają. Jednak na chwilę obecną nie dostrzegają spadku cen mieszkań. Marża brutto po trzech kwartałach wyniosła prawie 30% w porównaniu do 33,4% rok wcześniej. I to wszystko, co przygotowałem dla Państwa dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę. Proszę pamiętać, że inwestowanie na giełdzie jest zawsze związane z ryzykiem. Życzę Państwu udanego dnia i do usłyszenia.